Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybyłaś nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu.
Jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj Pani świata,
Niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny,
gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski,
prześliczna światłości, Pani na pomoc świata,
śpiesz się zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny,
od wieków swojemu,
za matkę oddał Słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg
i nieba ogniste, i powietrza i wody
stworzył przeźroczyste. Ciebie oblubienice
przyozdobił sobie,
bo przestępstwo Adama nie ma prawa w Tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Panie nasz, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie na Bożym Sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli. Co niechaj da ten, któregoś Ty, Panno, porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i Króluje w Trójcy Świętej jedyny, Bóg na wieki wieków.
Amen.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Bądź nam miłościwa Pani ku pomocy, odrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj, Panno mądra,
Tobie poświęcony, siedmioma kolumnami, pięknie ozdobiony,
od wszelakiej zarazy
świata ochroniona,
pierwej święta w żywocie,
Matki niż zrodzona, Tyś Matką
wszech żyjących,
Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami,
obronna czartu jesteś,
przybył obóz silny, bądź chrześcijan ucieczką
i bądź nieomylny.
Sam ją stworzył w Duchu Świętym.
Wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy,
A wyrwij nas
z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu
i równemu im Duchowi Świętemu,
w bóstwie jak była na początku i zawsze i ninie,
niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj, Panno mądra, Tobie poświęcony, siedmioma kolumnami, pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy
świata ochroniona,
pierwej święta w żywocie, Matki zrodzona. Tyś Matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami, obronna czartu jesteś, Przybył obóz silny, łączy się ciężko i port nieomylny.
Ja mieszkam na wysokościach
I tronę w słupie obłoku.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu
i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu,
jak była na początku i zawsze i nie.
Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, świątynio Boga, Trójcy jedynego, Tyś raj aniołów pałac, wstydu panieńskiego, pociechą utrapionych, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o cedrze czystości, ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona,
święta i pierworodna,
zmazą niedotkniona, miasto pańskie i brama, na wschód wystawiona,
wszelkość łasko jedyna,
Panno wypełniona.
Jak lilia między cierniem, tak przyjaciółka moja między córkami Jakobowymi. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławimy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, miasto ucieszki, wieżo
Utwierdzona, Dawidowa wasztami i bronią wzmocniona, Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez Cię władza piekielnych mocarz ustajała. Pomężna białogłowo, Judyt wojująca, od niewoli okrutnej lud swój ratująca. Archę ożywiciela Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata Maryja płodziła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja, a zkaza pierworodna nigdy w tobie nie postała. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a
Wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, oderwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ginie. Niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, światło z Gabao, coś zwycięstwo dało, z Ciebie słowo przedwieczne ciało się przybrało, aby człowiek z padołu powstał wywyższony, niewiele od aniołów jest on umniejszony. Słońca tego promieni Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje. Między cierniem lilija kruszy lub smokowi, piękna jak w pełni księżyc świeci człowiekowi. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca, jak obłok pokrywa czystą ziemię. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Niech nas Syn Twoją Pani do siebie nawróci,
A Swoje zaniechanie niech od nas odwróci. Przychodź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Matko szlachetna, w panieńskiej czystości, gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości, niepokalana czystsza
niźli aniołowie,
po prawej stronie Króla stoisz w złotej głowie. O rodzicielko łaski,
nadziejo grzeszących,
o jasna gwiazdo morska,
pokładzie tonących,
bramo rajska i mosty,
zdrowie w Twej obronie,
niech Boga oglądamy na górnym Syjonie.
Jako olej wylany, o Maryjo, imię Twoje, słudzy Twoi
zakochali się bardzo w Tobie.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
A błaganie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławimy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Z pokłonem, Panno Święta, ofiaruję Tobie te godzinki ku pierwszej czci Twej osobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nas słodką opiekunką była.
Trać to różdżka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie powstała. W poczęciu swoim Panno niepokalanaś była.
Módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła.
Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godny Synowi swemu przybytek zgotował. Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej zmazy zachował, nam niepokalanym i przyjść do siebie dozwolił. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.